Witam serdecznie bardzo wszystkich. Jesteśmy tutaj na moim kanale, gdzie będę od 0 do 1 miliona. Będę próbował swoich sił. Kanał będzie mnie motywował do tego, aby osiągnąć ten cel. Pokazywał będę tutaj, jak właśnie to wszystko chcę zrobić. No zobaczymy, jak to mi się uda. Zaraz nagram tutaj filmik, jakie będę miał cele. Właśnie będę miał jeden cel, którym będzie zakup nieruchomości na wynajem. Czy mi się tu uda, zobaczymy. Na razie robię taki wstęp. No i co? Jeśli myślisz, że to będzie fajne, zapraszam do komentowania, a także zostaw łapkę, no i subskrypcję. Dziękuję bardzo. Miłego dnia.